Witajcie bardzo serdecznie w newsach ze świata e-sportu, a już w dzisiejszym odcinku. Nowy ranking HLTV, nowe miejsce Virtusów i ciekawe fakty na ten temat. Izak i Easy jako komentatorzy. Czy Pompa Team odpada? 2 dni do najważniejszych kwalifikacji. M4 Desolate Space wygrywa 2W. Oczywiście wysyłka dopiero jak skończy mi się obecny ban na trade z powodu zmiany telefonu. Również na moim fanpage wjechał giveaway na słuchawki za pół tysiąca złotych. SteelSeriesy Arctis 5, z których sam korzystam. Dodatkowo w ramach niespodzianki na grupie Informatorzy Rito możecie wygrać pakiet 3 biletów na PGL na każdy dzień od piątku. Zapraszam Was do łapkowania strony i dołączenia do grupy, by wziąć w nich udział. Jeżeli nie chcecie przegapić następnego odcinka, zostawcie kciuka w górę i subskrypcję. Zaczynajmy newsy. Wystarczy, że użyjecie kodu RITO na stronie csgoempire.com, a dostaniecie bonusowe środki na start. Serdecznie Was tam zapraszam. Najświeższy ranking HLTV okazał się być dużym zaskoczeniem. Virtusi nadal, mimo zwycięstwa na Adrenaline Cup, pozostają jako numer 10. Wyprzedzili ich takie drużyny jak Liquid czy Cloud9, które jakimś cudem znajduje się na 6. miejscu. Osobiście nie do końca zgadzam się z tą roszadą. Numerem 1 oczywiście pozostaje brazylijskie SK Gaming, a tuż za nimi, wyprzedzając Astralis, pojawił się FaZe Clan. W top 100 znajdziemy 3 polskie formacje: WP na 10. miejscu, Team Kinguin na 33. i Pride na 53. A teraz najlepsze i najbardziej interesujące ciekawostki znalezione przez jednego z użytkowników Reddita. Akademia Spirit znajduje się wyżej w rankingu niż oryginalny skład Spirit i to o 7 miejsc wyżej. Skład Spray and Pray poszedł w górę o 143 miejsca i znajduje się obecnie na 60. W całym zestawieniu setki nie ma żadnej drużyny z Wielkiej Brytanii. Najbliżej jest Radix na 137 miejscu. Drużyna streamerów o nazwie Mythic, widzowie Sumita na pewno ją kojarzą, znajduje się na 91 miejscu. No nieźle HLTV. Zobaczymy, co ranking przyniesie ze sobą po kwalifikacjach na Majora. Fantasy Expo wykupiło wyłączność do streamowania Majora w CSGO, który odbędzie się w Krakowie. Idąc tym śladem, wiadomo jest, że komentatorami będą osoby powiązane z organizacją. Spotkania swoim komentarzem umili nam Piotr Izek Skowyrski i Patryk Easy Dzięcioł. Osobiście pojawił się na evencie bezpośrednio na aranie, natomiast ci z was, którzy nie jadą, kogo wolicie słuchać? Wcześniej wymienionego duetu, czy może Morgana z Kubikiem? Dajcie mi znać w komentarzach. Dla przypomnienia, Major startuje 16 lipca, a kończy się 23. Wczoraj rozegrały się końcowe mecze w ramach Polskiej Ligi Esportowej. Pompa Team Black stawiło czoło Samsung for Gamers, gdzie końcowo zremisowali, przez co mieli znowu tyle samo punktów. I nie wiadomo, kto w końcu awansował do fazy playoff. Miało być podsumowanie chyba rund na ich fanpage'u, natomiast końcowo, gdy piszę scenariusz, a jest już popołudnie, nic nie wrzucili. Komentarze wskazują raczej, iż awansuje Samsung, a nie skład Isamu. Obecnie stuprocentowo zakwalifikowanymi do playoff formacjami jest Team Kinguin i Grubasy. Najprawdopodobniej liga skończy się bez dużego zaskoczenia, bo Team Kinguin raczej ją wygra.
Momentem fantastyczna runda Markosia, teraz jednak już bez snajperki. No a tutaj Menio.
O Jezus Maria!
No on chciał chyba puścić serię ponownie.
Już w ten czwartek startują oficjalne kwalifikacje na PGL Major Kraków. 16 drużyn spotka się na lanie w Rumunii, by wyłonić najlepsze 8. Jeżeli ty w komentarzu wytypujesz najlepszą ósemkę, to po zakończeniu kwalifikacji podeślę ci jakiegoś skina. Cała szesnastka wyświetla się obecnie na ekranie, więc możesz spauzować film i wybrać swoje typy. Powodzenia! To tyle newsów na dziś, zostaw kciuka w górę i suba, by nie przegapić następnych. Do zobaczenia!